Siema, jestem reżyser, a to jest odcinek, w którym wam pokażę mój prywatny las. Ostatnio zakupiłem go, bo stwierdziłem, że bardzo się opłaca robić grilla. Zaczynajmy.
Ty, a gdzie my w ogóle jedziemy?
Zaraz zobaczysz, zaraz będziemy na miejscu. Poczekaj jeszcze chwilę. No już jesteśmy. Tylko tutaj. Ostatnio tutaj właśnie z olejnikiem zrobiliśmy sobie wjazd. Znaczy olejnik robił, ja tylko stałem. Oj. Zakopać się idzie, kurwa. Ale damy radę. Uff. Dobrze, że tej A pięć nie wziąłem.
No to powiesz mi w końcu, gdzie my jesteśmy?
Masz na nawigacji, jedynka to my.
O kurde.
No, to jest jak spałeś całą autostradę. O, jesteśmy. Oto tutaj. Tylko jeszcze... Czekajcie, bo jebane gałęzie. Więc zapraszam was do mojego lasu. Pana maskę. A więc cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony kamerzysta, a to już nasz kolejny odcinek, a więc zaczynajmy. W tym odcinku pokazałbym wam mój las. No jest dosyć obszarowy. Spójrzcie sami, tam mam łąki. Las liczy dwanaście arów. Zakupiłem go, ponieważ chciałem doświadczyć takiego jakby zefu natury. Po prostu, żeby czuć się przyjemnie. Tutaj będzie parking. Oto tutaj będą wjeżdżały samochody moich gości, rezydentów oczywiście. Chciałbym wam jeszcze podziękować za pięć subskrypcji po jednym filmie. No, nie wiedziałem, że to w ogóle po pierwszym filmie się przyjmie. Pamiętam jeszcze, jak budowałem z Markiem kanał Kruszwil. Na początku to było kiepsko, ale teraz widzę, że jakoś rozumiecie tą sprawę. Oto widzicie tutaj tą wycinkę, to jakby takie pora, pola uprawne. W tych miejscach powstaną nowe budowle. W tamtym na górce będzie stał mój dom. Tutaj myślałem, żeby zrobić coś typu ala, ala kasyno. Będziemy tutaj grali i przepierdzielali grube sumy z YouTube'a. A więc jak już wam przedstawiłem mój las, chciałbym teraz przejść do sedna odcinku. Zbadamy, czy gleby w tym lesie są prestiżowe, czy pieniądze nie zostały wydane po prostu tutaj, o, w błoto. A więc nie przewijaj, oglądaj do końca, a my lecimy. Z gleba numer jeden jest klasa gleby, to jest chyba nie jest, kurwa, klasa gleb nie jest najlepsza, taka gąbczasta, sami spójrzcie. Nie jest ona aż taka prestiżowa, więc na pewno wiem, że tutaj mój dom nie będzie stał, ponieważ w razie jakichkolwiek, w razie jakiejkolwiek klęski przyrodniczej, czy jak to się mówi, dom po prostu może się zawalić, jak oto ten patyk, spójrzcie.
Widzicie? To by nie było dobre. Lecimy do drugiej gleby. Ja nie wiem, w tym lesie chyba nie ma żadnej gleby. Co to jest? Czekaj, mnie oczy mylą czy co? Nie, idealna gleba. Pechcur, mikcur, wacur. Rzadkość, przecież ona jest aksamitna jak aksamit. Musimy znaleźć, gdzie jest jej najwięcej. Nie. To nie jest ta sama. Ona jest taka nie ta sama. To nie jest to. Szukajmy dalej. Mam, patrzcie. To jest ta gleba. Jak kwiat lotosu. To jest ta gleba. Tu będzie mój dom. Tu będzie mój dom! Tak! Tu będzie mój dom! Skoro mamy już, skoro mamy już miejsce, aby położyć nasz dom, musimy teraz oto za pomocą tego miernika sprawdzić wytrzymałość gleby. Czy się nie rozsypie, nie rozwali. A więc znajdźmy glebę, miejsce, w którym chcielibyśmy zbudować coś. Sprawdźmy to. Przejdziemy do próby wytrzymałości gleb. Chodźmy. Sprawdzamy glebę pachcus, mikcus, machcus. Przypatrzcie się. Widzicie? Nie do obalenia. To jest właśnie ta idealna gleba. Ona jest ogólnie taka jak aksamit, lecz jest nie do rozwalenia. Teraz zbadamy glebę zwykłą, mało prestiżową, a więc zapraszam was za mną. Gleba poprzednia jest bardzo mało prestiżowa, ponieważ, no spójrzcie to. Nie wiem, ja bym na tym nie chciał mieszkać na przykład, a wy? Zastanówcie się. Jestem bogaty i nie muszę dbać o mierniki grubości. Ej, operator, jeszcze tam nie byliśmy. Co tam jest? Chodźmy. No spójrzcie na to! Przecież tu jest pięknie. Przecież tu mogłaby być stać ta szopa olejnika, którą mu dam. Tam mój dom. Tam mój dom. Przejdźmy teraz do trzeciej i to ostatniej konkurencji, która zadecyduje, w którym miejscu jest stał nasz dom oraz twój. A więc trzecią konkurencją będzie degustacja gleby. Wiadomo, kiedy będzie bieda, będziemy musieli coś jeść. A co mamy jeść? Żołędzie jak wiewiórki. Sprawdźmy. Ta lekko aksamit... Albo nie, tą zostawimy na koniec. Powszechna gleba. Twarda, jakaś taka sobie. Sprawdźmy jej smak. Czekajcie, bo tu mam jakieś dodatki. Fu, niedobre. A więc drugą glebą będzie sprawdzenie tej jakże aksamitnej gleby, która jest piękna jak aksamit. No spójrzcie na nią. Mmm, pyszne, pyszne. Od razu lepiej. O. Po tych jakże długich staraniach i niesmacznych próbach pragnę uznać, że oto ta gleba pęcusz, męcusz, mącusz jest najlepsza, ponieważ jest pyszna, jest dobrze zaprojektowana przez stworzyciela oraz no polecam ją. A ta gleba Do wyjebania. A więc pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, komentarz i napiszcie w komentarzu ziemia. Pęcusz, Macjusz, Fencjusz. A wygracie oto tą glebę. Ten dar Boga. Zastanówcie się. Chciałbym wam podziękować za wszystko. Dziękuję, że jakaś część was jest na tym kanale, że nie jest martwy od początku. Życzę wam miłego weekendu, miłego tygodnia. Zależy, czy to oglądasz i coś jesz, to smacznego. Trzymaj się, na razie, siema.